Cześć, tu Taemii i mój kolejny unboxing. Od razu przepraszam za jakość głosu dzisiaj, ale moje gardło nie ma się najlepiej. Natomiast Majwa bardzo czeka na ten unboxing. Poleciła, żeby kupić USA Box ze Scrummy.pl. Stronę już bardzo dobrze znamy z moich innych unboxingów. Także Majwa, to dla Ciebie i potem daj w komentarzu znać, czy go kupujesz, czy nie. Tak przy okazji też nie obraźcie się, jeżeli tam pod którymś filmikiem nie ma komentarzy. YouTube je często sam wyłącza i nie bardzo wiem, co mam z tym faktem potem zrobić. Ja je włączam na nowo i tych komentarzy już potem nie ma. Także to nie tak, że ja je usuwam, z reguły je wszystkie lajkuję, serduszkuję i na nie odpowiadam, co pewnie zauważacie. Także może przejdźmy już do unboxingu. Podoba mi się pudełko. Scrummy ma chyba najlepsze pudełka ze wszystkich tych stron, z których do tej pory zamawiałam. Z reguły chyba był papier na górze. Tym razem mamy takie styropianowe pałeczki. Tak, narobię sobie bałaganu na podłodze. Ok, to co mamy pierwsze? Może to, bo samo już wychodzi. Kwaśne jabłko. To taki na zasadzie gumy rozpuszczalnej mi się wydaje. Odłóżmy sobie go. Mamy też jalapeno, chrupki. USA to tak troszkę nie moja bajka, jeśli chodzi o smaki, aczkolwiek mam trzech braci, także ktoś to na pewno zje. Pop Rocksy. Kojarzę, że w jakimś poprzednim unboxingu przy którymś pudełku też to miałam i chyba to jeszcze mam niezjedzone nawet. Nie wiem, czy nie w świątecznym. Denerwują mnie te pałeczki. Mamy Rizzi. Naprawdę nie wiem, jak się to czyta. Ciasteczka. Też o smaku masła orzechowego. Zastanawiam się, czy ta firma robi coś o innych smakach, czy tylko o smaku masła orzechowego. Mamy też KitKata świątecznego, tak, tego zdecydowanie pamiętam. Bardzo smaczny, już go zjadłam. A guma balonowa. Milky Way, solony karmel. Milky Way to baton z mojego dzieciństwa, ale nie słyszałam o takim smaku. Coś nowego. Mamy też niebieską fantę.
O smaku owoców leśnych, berry, jagódki, malinki. No, fajnie, fajnie. Mamy też niebieskiego Twixa Cookies and Cream. Też coś nowego. Lubię Twixy, ale o tym też nie słyszałam. Tak trochę zaskoczeń jest w tym pudełku. M&M's Peanut Butter. Ostatnio je miałam też w którymś pudełku. No chyba nie przepadam po prostu za masłem orzechowym. Nie weszły mi, ale kto co lubi. Tu mamy cukierki do żucia, czyli coś na zasadzie żelek. Takie pałeczki faktycznie. O, i są smaki wypisane kiwi z bananem, a karaibskie coś. <laughs> Nie jestem pewna, co to jest punch. Truskawka i banan. Znowu ten dziwny punch, tym, że rajski i mango. Okej. Mamy Pop-Tartsy. Pop-Tartsy są bardzo dobre. Już je też kiedyś miałam w którymś unboxingu. To są takie dwa podłużne ciastka. Tu niby są frosted i hot, aczkolwiek ja je lubię jeść w tej postaci, w jakiej są. No co kto lubi, no bo słyszałam, że niektórzy też to mrożą i wtedy na zimno smakują inaczej. A nerdsy, no tak, jakby tu box amerykański bez nerdsów. Ostatnio pojawiają się w coraz większej ilości sklepów w Polsce. Widziałam je ostatnio na przykład w Aldi, a i w Dealz chyba. Jakieś Dragon Edition. No nic. Ciekawie. I mamy... To nic nie waży. Marshmallowy w puszce. Nie bardzo wiem, do kanapki? No, w sumie nie jadłam jeszcze tosta z marshmallowem, ale to jest Ameryka, więc w sumie nic mnie chyba nie zdziwi. Filmik wyszedł dzisiaj dość krótki. Jak widzicie, niewiele się tutaj znajduje w tym boksie. Box, tak jak każdy box ze Scrummy, kosztuje stówę plus przesyłka. Ja z reguły biorę do paczkomatu, czyli 10 zł. I o ile tamte boksy jakoś mnie tak bardziej satysfakcjonowały, może dlatego, że bardziej w moim klimacie, ten jest taki średni, ale tak jak już wcześniej powiedziałam, co kto lubi, więc jeżeli lubicie amerykańskie słodycze, to jak najbardziej to jest coś dla Was. Także tutaj pozostawiamy to już kwestię gustów i guścików. Dajcie znać w komentarzach, jeśli macie następne propozycje boksów.
Nie zamówię słodyczy za szybko, jeszcze mi zostały słodycze ze świąt, także nie chcę się tym też zasypać w domu. Najbliższy unboxing będzie boksa z figurkami albo z jakimiś gadżetami. Mam parę stron już upatrzonych, także jak tylko się zabiorę za zamawianie, to zobaczymy, co się da w tej kwestii zrobić. A tymczasem do następnego. Pa, pa!